Anna Matusiak, dzień dobry. O każdej show biznesowej nowince wam opowiemy. Nic nie umknie naszej uwadze. No to co? Zaczynamy na tapecie już za chwilę między innymi. Rosati i Adamczyk zaręczyli się? Jak naprawdę nazywa się Wojciech Modest Amaro? Nergal został zatrzymany w Rosji. Ale na początek spotkanie z Katarzyną Szymańską, projektantką. Witam cię, Kasiu, bardzo serdecznie.
Witam.
Twoje projekty pokochały gwiazdy i od tego zacznijmy, bo myślę sobie, że w gąszczu tych młodych, zdolnych projektantów chyba niełatwo jest zaskarbić sobie sympatię gwiazd, celebrytek. Jak to zrobiłaś?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o Basię Kurdej-Szatan, bo chyba od niej się tak zaczęło.
Na przykład.
Poznałam ją w teatrze, tak przypadkowo. Zaczęliśmy rozmawiać, mieliśmy bardzo dużo wspólnych tematów. A akurat miałam ze sobą ubrania, pokazałam jej ubrania, spodobały jej się. No i tak się zostało, zaczęło się.
I już tak zostało. A to miłe, zwłaszcza, że ty nie mieszkasz na stałe w Warszawie jeszcze ciągle, czyli w sercu tego showbizu.
Tak. Nie, nie, nie.
A myślisz o tym, że trzeba będzie się tu przeprowadzić kiedyś?
Tak. No jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie. <laughs>
<laughs> Tak, tak, ja też bardzo długo wie, <laughs> wierzyłam, że na Dolnym Śląsku pozostanę, ale nie oszukujmy się, nie? Tu jest serce wszystkiego.
Tak.
Słuchaj, kto tak naprawdę kształtuje trendy? Bo ja mam czasami wrażenie, że duży przypadek tym rządzi.
Tak, duży przypadek i e, przede wszystkim ulica, to, to e, jakby no, kobieta, która e, idzie do sklepu, to ona wybiera, tak? To, że ja projektuję, to nie zawsze e, każdemu może się to spodobać.
To kobieta coraz bardziej prężna, coraz bardziej świadoma tego, czego chce, nie?
Dokładnie, tak, tak. Co, coraz więcej widać, że kobieta zwraca uwagę na to, jak się ubiera, e, jak wygląda. To jest, to mnie bardzo cieszy.
A zauważyłaś taki boom na projektowanie? Po tym, jak mieliśmy boom na taniec, na kulinaria i gotowanie, zaczyna się na projektowanie.
Tak, tak.
Powiedz szczerze, to cię cieszy? Czy to jakby, wiesz, potencjalnie wzrasta konkurencja?
Znaczy, ja nie uważam e, tego za konkurencję, bo każdy z nas projektuje zupełnie coś innego. Każdy ma swój styl, każdy projektuje i z tkaniny, i z dzianiny, i, i ma inną formę tego projektowania, więc nie traktuję nikogo jako, jako, tak, jako konkurencji.
Każdy... A to fajnie, że tak mówisz. A propos, gdybym tak miała powiedzieć ja, z pozycji laika, jak, jaka jest cecha charakterystyczna twojego projektowania, to myślę sobie, że to niebanalne łączenie faktur, e, struktur,
Tak, struktury, tak, lubię pociąć właśnie tą, tą e, tkaninę, czyli konstrukcję, żeby ona była taka, no, dopasowana.
a ulubione połączenie właśnie z tych takich nietypowych?
No teraz akurat y, mi się udało właśnie y, wiosną połączyć bawełnę z tkaniną ażurową.
Aha. Oj, subtelność.
I to mi się bardzo spodobało, tak, tak.
Co na lato?
E, No ja akurat e, na lato zrobiłam sukienki bawełniane.
W końcu, bo ty długo tych sukienek nie robiłaś, mimo że inspiracją największą twoją jest kobieta, nie?
Tak, tak, tak. E, To, to tym razem były to sukienki e, długie, e, wykonane z bawełny wzorzystej. No właśnie połączy-, połączyłam tą bawełnę z tkaniną ażurową.
Mhm. Wrócę do tych gwiazd.
Tak,
Jak wiadomo, gwiazdy mają swoje fochy.
tak.
Jedne większe, drugie mniejsze. Nie będę cię teraz, nie bój się, przepytywała, która ma jakie. E, ale czy to bardzo utrudnia, czy to jakby dodaje adrenaliny, wiesz, czegoś ciekawego we współpracy, w procesie tworzenia?
Znaczy myślę, że, że to jest coś ciekawe, e, zwłaszcza, że mm, różnych, różne gwiazdy spotykam na swojej drodze. No z Basią akurat Kurdej Szatan jest e, no, no, no fajna, fajna współpraca.
To słodka dziewczyna, no.
Dokładnie. Naszą pierwszą właśnie sesję zrobiliśmy we wrześniu, tam gdzie, gdzie mieszkam. E, natomiast teraz właśnie ubieram na top trendy e, Martę Podulkę. Bardzo fajna e, osoba, ciepła. E, więc no, na dzień dzisiejszy, o, panią Bożenę Dykiel e, też, też ubieram, bardzo ciepła osoba. Więc to jest...
Bo ty jesteś bardzo ciepła, to przyciągasz, wiesz, wszystko jasne.
<laughs>
Kasia, żebym ja nie zapomniała, bo to jest bardzo ciekawy projekt, który masz w planach.
Tak, tak,
Chcesz uruchomić, a właściwie uruchomiłaś już coś w rodzaju telewizji modowej z funkcją mocno edukacyjną, rzekłabym.
tak,
Taki jest zamysł?
tak. Szymańska Fashion T V. No, to jest taki zamysł, żeby pokazać mnie e, i moją pracę, jak, jak to wygląda, że tak powiem, od podszewki.
Ale czy chodzi też o to, żeby gdzieś Polki trochę nauczyć stylu?
<laughs>
Wiem, że o gustach się niby nie dyskutuje, ale chyba nam gdzieś trochę brakuje jeszcze, nie?
Tak, tak, tak. Znaczy, żeby pokazać po prostu, jak łączyć, co możemy ubrać, czego nie powinniśmy. No to są takie, takie ciekawostki.
Dobry pomysł, dobry pomysł. Tak swoją drogą, z jakiego kraju powinnyśmy czerpać inspirację? Gdybyś się mogła przenieść tylko ze względu na walory modowe.
Mhm.
Mediolan?
Mediolan. Myślę, że Melo-, Mediolan, tak.
Jednak no dogonimy kiedyś ten Mediolan.
A myślę, że tak.
Jesteśmy coraz bardziej otwarte, nie?
<laughs> Dokładnie.
No to teraz cytacik. E, do szkoły nosiłam żakiet i spodnie na kant. To pewnie się wyróżniałaś już wtedy, co?
To znaczy, jako mała dziewczynka, no miałam szyte na miarę ze względu na to, że moja mama mi wszystko projektowała.
A, to po mamie znaczy się ten talent.
<laughs> Tak, i, i zawsze wyglądałam inaczej, zawsze się wyróżniałam. Zresztą to lubiłam.
Czyli ty jesteś przykładem projektantki, która od zawsze wiedziała, kim będzie, czy, czy niekoniecznie?
<laughs> Chyba tak, bo jak byłam już w szkole podstawowej, to już mówiłam o tym, że chciałabym.
Ale do liceum ekonomicznego poszłam ze względu na to, że rodzice chcieli.
No, no, no. A może i dobra rada, bo to w końcu też biznes, nie?
No tak, tak, tą podstawę dostałam. Natomiast no, później już na studia stwierdziłam, że nie, ja muszę zdecydować o swoim <laughs> losie.
Nigdy nie, nie, nie żałujesz, nie masz takiego poczucia, bo to jednak jest zawód artystyczny, jak wiadomo, raz na wozie, raz pod wozem.
Tak.
Nigdy nie masz takiego poczucia, że kurczę, po co mi to było? Kupa roboty.
Nie, bo ja to kocham.
Aha, dobra, to chciałam właśnie, właśnie dokładnie to chciałam usłyszeć.
<laughs>
Kasia, nie, jakie pokazy w najbliższych planach, co w najbliższej przyszłości?
trzydziestego maja mam pokaz, organizujemy z panią Laurą Łącz, Metamorfozy Gwiazd właśnie.
O, świetnie.
A później wyjeżdżam troszkę na Pomorze, w, w hotelu Lidia jest pierwszy.
Ale odpoczniesz?
Tak, tak.
Tak, odpoczniesz.
<laughs> Nie, nie, nie odpoczywam, nie, do pracy, tak, tak.
<laughs> Do pracy, rozumiem.
Mam pokaz w hotelu Lidia w Darłówku, a później w hotelu Senator w Dźwirzynie.
Słuchaj, powiedz mi jeszcze taką bardzo ważną rzecz, bo mnie to ciekawi. Mówimy, że projektowanie to sztuka, to no jakby no bez wątpienia rodzaj sztuki. Nazwałabyś siebie artystką czy znakomitą krawcową?
Nie, raczej artystką, bo no, krawcową raczej umiem szyć, ale nie, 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 nie.
Aha, nie o to, nie o to dokładnie chodzi. A w procesie, <laughs> żeby tam sobie dłubać, rozumiem.
Mam za dużo energii. <laughs>
A w procesie tworzenia jest tak jak, nie wiem, w procesie tworzenia poezji, to znaczy musisz czekać na wenę?
Tak, no niestety.
A zdarza ci się w środku nocy obudzić z pomysłem i szukasz notesu, żeby stworzyć zarys?
Tak. Tak, a nie, niekiedy jest taki moment, że siadam i po prostu muszę coś zrobić, a niestety jest pustka w głowie i nic się nie da, nie, nie ma, nie ma, <laughs> nie ma nic.
Ale jak cię znam, to rzadko zdarzają się te momenty, co?
Ale później przyjdzie. <laughs> No rzadko, no ale zdarzają się.
Kasia, fajnie, że wpadłaś. Bardzo ci dziękuję, że byłaś z nami. No i trzymam kciuki za e, pokazy. Czego się życzy? Połamania nóg modelkom, czy co?
No chyba tak, żeby się nie...
Odpukajmy w niemalowane.
Tak, bo to, to jest właśnie największy stres, żeby się ta modelka nie przewróciła. <laughs>
<laughs> Trzymam kciuki.
Dzięki.
Powodzenia i do zobaczenia po jakimś kolejnym pokazie zwieńczonym sukcesem w twoim życiu.
Dzięki. <laughs>
Katarzyna Szymańska, a za kilka minut nowe wieści z życia gwiazd z komentarzem dziś Adriana Nyknerewicza z Super Expressu, a potem relacja z bardzo smakowitej imprezy. Smakowitej dosłownie i w przenośni, zwłaszcza w taki upał. Do zobaczenia niebawem.